Ogólnie przydatne, jeżeli chodzi o jakieś skomplikowane elementy. Na fakturze wpisuję sobie przebieg. Nie mogę powiedzieć, że już, już wszystko dostałem, bo, bo nie dostałem, bo, bo jeszcze na niektóre rzeczy czekam, ale e, część już, e, część już do, do mnie dotarło, także mogę powoli szykować się do tego, żeby, żeby swoją maszynę e, odstawić do, do serwisu. Na pierwszy przegląd, taki no pierwszy przegląd po zakupie poważny. Zapraszam do oglądania i tyle. Jest wszystko, co potrzebowałem. Korek z magnesem do spuszczenia oleju. To jest akurat Honda dla mojej żony, ale jak już się zaplątało, to pokażę. Dobra, lecimy. Płyn hamulcowy, mały, duży, mały, razem półtorej litra, oryginalny. Lecimy dalej. Co to? Świece, świece, cztery świece są. Płyn do mm, pompy sprzęgła jest. Filtr oleju, jeden filtr oleju, drugi filtr oleju, klucz do odkręcenia filtra oleju, klucz do wpuszczenia paliwa, yy, oleju, no bo przecież musimy spuścić i wpuścić. Yy, olej. Olej do skrzyni biegów, olej do skrzyni biegów z dyfrem, uszczelki do wszystkiego, olej do silnika. Yy, oczywiście jeszcze, jeszcze zapomniałem, filtr e, powietrza, jeden, drugi, olej i to wszystko. A to jest też olej do Hondy i od żony, i filtr powietrza do mojej P S sto dwadzieścia pięć. Brakuje mi jednak książki. Powinienem sobie jeszcze kupić książkę w stylu Heinesa albo Franza Schirmera, w, w której będą informacje na temat tego motocykla, momentu dokręcenia śrub, pojemności zbiorników różnych. No i tutaj na przykład mam taki problem, że ta, ten płyn hamulc, ten płyn do pompy, ja tak naprawdę nie wiem, ile go powinno być. Szukałem tej informacji, ale nie znalazłem. Kupiłem dwieście pięćdziesiąt mililitrów, ale może się okazać, że to jest zupełnie inna pojemność. Także jak ktoś ma informację, wie, to niech mi prześle, a ja muszę iść i za chwilę zamówić książkę. Jest coś takiego jak poprawianie sobie humoru znaczkiem B M W.
Mianowicie, że... Ale firmy na tym też zarabiają, tu nie chodzi też tylko o B M W, bo taką samą strategię w motocyklach stosował na przykład stosował Harley Davidson, że mnóstwo pieniędzy zarabia firma nie na samych motocyklach, ale na całej otoczce wokół motocykla. Ważne, żeby były zna- i był ich znaczek. Jeśli chodzi o ceny, to w ogóle kupowałem to wszystko z różnych źródeł. Część była to strona internetowa
Z października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a mówię to o tym dlatego, że przy obecnej inflacji za jakiś czas ten film może stać się w pewnym sensie nieaktualny. A jeśli chodzi o ceny tak zwanych oryginalnych części B M W, to mam tutaj na myśli części sprzedawane przez autoryzowanego dealera B M W. Swoją drogą polecam Wam tę stronę, dlatego że ona ma bardzo fajną funkcję. Możemy wyszukiwać tutaj po winie, po numerze W I N swój motocykl. Szukamy modelu. Można wyszukać model również po, po normalnie po tradycyjny, w tradycyjny sposób. No, aparat się troszkę pogubił. Czyli rok produkcji, miesiąc, kontynuuj, kontynuuj i mamy podzielone części w grupy. Dla przykładu wchodzimy tutaj sobie w zakres, no powiedzmy, o, wejdziemy wyżej, zakres przeglądów. Klikamy, mamy schemat, wchodzimy w, w schemat bardziej rozbudowany i po kolei mamy cennik, numery, numery części. Schematy są szczególnie przydatne, jeżeli chodzi o jakieś skomplikowane elementy, które są po kolei oznaczane. Wiemy, jak to jest wszystko zbudowane. Mało tego, jesteśmy w stanie no, kupić części dokładnie takie, jakie chcemy. Podkładki, śrubki, nakrętki, wszystko, co jest potrzebne, a niekoniecznie mamy świadomość, że coś takiego mogło zostać, że coś takiego istnieje, także serdecznie Wam tę stronę polecam. Jedynym problemem jest kwestia zamówienia, które musi wynieść minimum sto złotych. No i wysyłka, z której zejść nie można cenowo, jest stała, dwadzieścia dziewięć złotych w tej chwili kurierem i tak naprawdę to trzeba doliczyć. Natomiast można zrobić zamówienie większe, tak jak ja zrobiłem, i e, oszczędzić troszkę na tych kosztach wysyłki.
A część kupiłem na Allegro u kilku sprzedawców.
Porównałem sobie, gdzie bardziej się opłaca, gdzie jest lepszy stosunek jakości do ceny i tam, i właśnie tam zdecydowałem się na zakup. A że jestem, a że mam, zapisałem się, zapłaciłem za Allegro Smart, czyli darmowe dostawy i zwroty, no to przy zamówieniu powyżej, zdaje się, kwoty czterdzieści czy czterdzieści pięć złotych, zazwyczaj do paczkomatu, zazwyczaj czy do punktu, zazwyczaj nie płacę już za wysyłkę i jest to naprawdę duży, du, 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 duże, duża oszczędność.
Jeśli chodzi o olej do silnika, no to, to olej do silnika B M W rekomenduje syntetyczny, z wyjątkiem pierwszych dziesięciu tysięcy kilometrów przebiegu. Advanced Pro piętnaście W pięćdziesiąt. Niestety produkcję tego oleju zakończono. On nie jest dostępny za mniej więcej sześćdziesiąt złotych za litr, ale potrzebne są cztery litry, czyli oryginalny olej do koszt oryginalnego oleju to dwieście czterdzieści złotych, bo do silnika wchodzi cztery litry. Co ciekawe, instrukcja obsługi, mm, ona zaleca właśnie ten piętnaście W pięćdziesiąt, ale właśnie strona autoryzowanego dealera zaleca, zaleca olej piętnaście W pięćdziesiąt, także na wszelki wypadek kupiłem dwa. <laughs> Nie, jeden raz wymienię ten, drugi raz wymienię ten, może będą jakieś różnice, nie wiem. Zobaczymy. W każdym razie mm, taki komplet na Allegro to sto sześćdziesiąt sześć złotych. No, oczywiście z wysyłką. A olej wymienia się przecież przynajmniej raz w roku, więc, więc myślę, że moim zdaniem lepiej jest kupić olej tańszy i wymienić go szybciej, niż mieć olej droższy i albo ze znaczkiem B M W i, i przejeździć na nim więcej. No wiadomo, jeśli chodzi o olej, to potrzebny jest też filtr oleju. Możemy taki filtr oryginalny, tak jak powiedziałem, ze znaczkiem B M W kupić i taki, taki filtr kosztuje sto dwa złote. Są oczywiście dostępne jakieś tańsze oryginały na Allegro, na przykład za osiem dych. Ja kupiłem taki, jest to zamiennik za trzydzieści trzy złote.
Kupiłem od razu dwa. W ten sposób nie musiałem płacić za wysyłkę, a do następnej wymiany będę miał. Myślę, że te papierowe tam przegrody tak samo wyłapią jakieś ewentualne opiłki, jak te, jak, jak ta, jak, jak podobne w, w filtrze ze znaczkiem B M W. A do wymiany potrzebuję, potrzebuję jeszcze, i potrzebne są jeszcze dwie rzeczy. To jest, to jest w ogóle, to jest filtr, nie filtr, tylko to jest klucz do odkręcenia filtra, filtra oleju. Ja miałem taki klucz do poprzedniej swojej B M W, do tego, do tego tysiąc sto, ale oddałem go razem z motocyklem, tym bardziej, że, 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 że motocykl sprzedawałem koledze w pracy. No i ja taki sobie filtr teraz kupiłem przy okazji, tak naprawdę dlatego, żeby dobić do tej wysyłki czterdzieści pięć złotych u jakiegoś sprzedawcy, żebym miał ją za darmo. A taki klucz był za, za dwadzieścia chyba osiem złotych. Tak, dwadzieścia osiem złotych taki klucz był, więc kupiłem. Oczywiście można wymienić filtr oleju bez tego klucza, wbijając śrubokręt w stary filtr i odkręcić, no ale jest to, jest to pewnego rodzaju perwersja albo taka prymitywna metoda, która mi się nie podoba, więc kupiłem. Ten filtr wcale nie jest, ten klucz wcale nie jest jakiś rewelacyjny, tamten też nie był, tutaj to mogłoby być inaczej rozwiązane, żeby się lepiej trzymało, ale spełnia swoje zadanie i to, myślę, wydaje mi się, jest najważniejsze. No ale to był teraz, to był filtr, to był klucz do filtra oleju, czyli do, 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 do tego spodu, do spuszczenia mm, brudnego oleju, ale olej też trzeba jeszcze, też jeszcze trzeba wlać i to jest klucz do odkręcenia tego korka z drugiej strony. Ja to spróbuję zaraz nagrać. On kosztuje, co ciekawe, u Chińczyków chyba dwa złote, dwa pięćdziesiąt na AliExpress. No z tym, że mu trzeba doliczyć przesyłkę i trzeba czekać na to, aż nam to z drugiej strony kuli ziemskiej przyślą. On kosztuje czterdzieści pięć złotych na Allegro albo dwadzieścia złotych w, orygina-, w oryginalny w sklepie B M W Parts jakimś tam, no, u, w każdym razie u autoryzowanego dealera. Yy, dobra. To jest ten kluczyk. On wygląda mniej więcej tak. O, o proszę, tak.
Nie na wszystkich częściach warto oszczędzać, zwłaszcza takich, które są oryginalne i niewiele kosztują, a wiele mogą znaczyć, jak na przykład podkładki.
Na fakturze wpisuję sobie przebieg silnika, przebieg motocykla przy wymianie i w ten sposób mam sam dla siebie, gdybym zapomniał, a człowiek jest, jest przecież istotą zapominającą. A ponadto, gdybym kiedyś pomyślał o tym, żeby sprzedać ten motocykl, to dla nowego nabywcy taka historia zawsze jest może nie tyle ciekawa, co na pewno wartościowa i podnosi wartość motocykla. Jeżeli możemy coś udowodnić, a co jest na korzyść naszą, no to tylko te, to bardzo dobrze. Dlatego założyłem do niego taką teczuszkę serwisową, tam wkładam faktury, tam mam historię i, i, i tam mam wszystko na temat tego motocykla. Niektóre sklepy oferują bardzo często jakieś komplety, że, że jest na przykład olej albo olej do, do dyfra w komplecie, powiedzmy na przykład z, z uszczelkami jakimiś. Płyn hamulcowy. Jeśli chodzi o płyn hamulcowy, to ten płyn hamulcowy powinien być zmieniany co dwa lata, nie, nie rzadziej niż dwa lata, tak naprawdę co roku po sezonie, żeby, bo tutaj jest bardzo wrażliwy system A B S na, na właśnie na zaniedbania w tym zakresie. A także potrzebne są, potrzebne są dwie ćwiarteczki, czyli dwa po dwieście pięćdziesiąt mililitrów płynu hamulcowego, łącznie pół litra. Jazdy, i to ma być płyn D O T cztery z oznaczeniem, z oznaczeniem zdaje się L V, czyli jakieś tam low, niskiej lepkości. A że kupowałem gdzieś tam na właśnie w, w, w oryginałach, no to, to ja kupiłem od razu, kupiłem od razu a też litr do następnej wymiany. Taka butelka kosztuje sześćdziesiąt, poczekajcie, ja sobie to gdzieś tutaj zapisałem obok. Taki, taka butelka kosztuje, nie pamiętam, sześćdziesiąt osiem złotych, czy, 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 czy coś takiego, sześćdziesiąt osiem złotych, tak. To jest litr. A ta dwieście pięćdziesiąt, powiedzmy ten szczeniaczek, to jest koszt trzydzieści siedem złotych jeden, czyli już kupując dwa za trzydzieści siedem, tutaj zrobiłem interes życia.
<laughs> Mam nadzieję, że to widzicie. Jeśli chodzi o zamienniki, no to zamienniki są, one są parę złotych tańsze. No dużej różnicy nie ma tak naprawdę, no bo co można oszczędzić na takich, na takich kwotach. No to i uznałem, że nie ma, że nie ma sensu, nie warto oszczędzać i, i kupiłem oryginalne. Mm, tym bardziej, że jest to akurat w tym motocyklu sprawa no, dość priorytetowa. Kolejna sprawa to świece. Świece zapłonowe. Jako że to jest silnik dwucylindrowy Twin Spark, potrzebujemy świec cztery, cztery i B M W oryginalnie zaleca świece N G K o oznaczeniu tam D, C P, R osiem, K C. I jedna taka świeca kosztuje czterdzieści, yy, siedemdziesiąt jeden złotych, a że potrzebne są cztery, no to mamy prawie trzy stówki, dwieście osiemdziesiąt. Instrukcja obsługi dopuszcza jeszcze także świece boschowskie Bosch I R, Y R pięć L D E, która jedna kosztuje osiemdziesiąt złotych, także jeszcze lepiej. Ja kupiłem komplet japońskich Denso za dziewięćdziesiąt złotych z wysyłką. Świece się wymienia, nie wiem, co dwadzieścia tysięcy kilometrów. Wymienię je szybciej przy wymianie oleju i też będzie, myślę, gitara. No chyba że macie inne zdanie na ten temat. A wtedy oczywiście chętnie posłucham. Jeśli chodzi o olej skrzyni biegów, to tutaj sytuacja jest następująca. Ma być syntetyczny przekładniowy siedemdziesiąt W dziewięćdziesiąt i jego potrzebujemy zero przecinek dziewięć litra. W nowszych, w nowszych motocyklach ze nieco zmienioną skrzynią biegów będzie to zero przecinek siedem. No i co? I oprócz tego, oprócz właśnie oleju, no potrzebujemy w tym momencie jeszcze podkładki. Z tymi podkładkami to jest sytuacja taka, że tak naprawdę, żeby coś było, żeby coś było tutaj szczelne w zakresie właśnie korków wpustowych oleju, czy to ze skrzyni, czy to z dyfra, to tak naprawdę taka uszczelka, ona może być przykręcona raz i po odkręceniu ona podlega wymianie i, i tak naprawdę no tutaj nie, nie ma co na ten temat dyskutować. A tutaj akurat są kwoty no, przerażające, dlatego że takie oryginalne uszczelki, ja już nie wiem teraz, która jest która i która jest do czego i która ile kosztuje, ale to są na przykład kwoty takie o sześć pięćdziesiąt, trzy trzydzieści, jakieś dwa pięćdziesiąt sześć, to są takie mm, no, inwestycję. I tę inwestycję poczyniłem w, oczywiście w, oryginał, w sklepie z oryginalnymi częściami B M W, bo tak naprawdę na takich inwestycjach według mnie, <clears throat> jeżeli, zresztą jeżeli nie trzeba, to po co oszczędzać, bez sensu. Nie? No i to jest kwestia uszczelek i oleju. No z tym olejem to jest tak, że oczywiście też można kupić yy, oryginalny w B M W, on kosztuje za buteleczkę dwieście czterdzieści dwa złote. Dlatego ja się zdecydowałem na ten e, Motul, e, który kosztuje cztery dyszki za litr. E, Z tym litrem to jest tak, że ten litr to jest taki właśnie mm, no mało ciekawy litraż w tym wypadku, dlatego że do skrzyni biegów potrzebujemy, ja potrzebuję zero dziewięć, natomiast jeśli chodzi o przekładnię główną, dyferencjał, to jest potrzebne sto osiemdziesiąt mililitrów, a olej czy do skrzyni biegów, czy do dyfra, do przekładni głównej jest <clears throat> taki sam. Także z tego mi zabraknie troszeczkę, jak wleję do skrzyni biegów. Więc alternatywy były takie, że kupuję drugą butelkę za kolejne cztery dyszki i to całość mi wyniesie powiedzmy osiemdziesiąt złotych z wysyłką oczywiście, albo <clears throat> dokupię też właśnie taką o takiej pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów buteleczkę oleju do skrzyni, tego samego, tyle tylko, że on wtedy kosztuje, z tego co wam powiem, on, zapisałem sobie, nie umiem znaleźć, nie pamiętam ile, słuchajcie, nie pamiętam, natomiast jest to drożej i no, ale za to można trafić, że jest powiedzmy sprzedawany w komplecie, prawda, z, z uszczelkami, nie? No, to jest troszkę drożej i oczywiście wtedy bardziej się opłaca sprzedawcy coś takiego sprzedać, bo to powiedzmy, nie pamiętam, chyba pięćdziesiąt siedem złotych kosztowało dwieście pięćdziesiąt z kompletem uszczelek. No, czyli, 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 już ma, czyli już mamy drożej. B M W w dwa tysiące czwartym roku stwierdziło, że olej nie trzeba będzie wymieniać w dyfrach ich produkowanych u nich, tylko będą dożywotnie z tym fabrycznym olejem. No ale rzeczywistość się, rzeczywistość zwie-, zweryfikowała te zapewnienia. Od dwa tysiące siódmego roku znów jest korek spustowy w dyfrze i, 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 i olej się wymienia. Nie powinno się tego robić żadny, rzadziej niż co trzydzieści tysięcy kilometrów. Em, tutaj nie wiem jak była, nie, nie, nie jestem pewien, nie mam informacji na temat tego, czy po trzydziestu tysiącach kilometrów tutaj w tym dyfrze olej był wymieniony, czy on nie był wymieniony, a motocykl ma trzydzieści siedem tysięcy, trzydzieści osiem w tej chwili równo, więc, e, gdyby nie był wymieniony, to myślę, że to należałoby pilnie zrobić i, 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 i no dlatego zdecydowałem się też na wymianę, mm, wymianę oleju.
Kolejna sprawa to jest płyn do sprzęgła, do pompy sprzęgłowej. Kupiłem oryginalny Hypsin V dziesięć, on nie jest już produkowany, nie, już, już nie można go kupić u nich. Kosztuje siedem dych na Allegro. Nie pamiętam, ile kosztował na... Ile kosztował? No, siedemdziesiąt złotych. Filtr powietrza. Jeśli chodzi o filtr powietrza, oryginalny wkład kosztuje sto trzydzieści złotych. Zamiennik na Allegro czterdzieści cztery. Oczywiście są różne filmy, różne, różne, różne filtry. Są jakieś nasączane olejem, tuningowe, kosztują nawet dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych. Ten kosztował czterdzieści cztery. A że kupiłem na Allegro, a darmowa wysyłka na Allegro liczy się, zdaje się, w niektórych przypadkach właśnie ta Smart na czterdzieści, czterdzieści pięć, więc ja kupiłem dwa filtry. Będzie do, będzie do wymiany następnej, a nie sądzę, że ten papier jest jakoś szczególnie i, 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 inaczej wyłapuje niż, niż... No także tak sytuacja wygląda. Można powiedzieć, że jestem przygotowany. Jak się dobrze przyjrzycie temu obrazowi, zresztą ja to zrobię tak. Jak się dobrze przyjrzycie, to w moim czarodziejskim pudełku jest jeszcze coś. I nie mówię o tym, bo, o, bo to jest co innego, o tym za chwilkę. Ale o, widzicie, to są gumole. Kupiłem, na pewno też nagram osobny filmik na ten temat, dlatego że akurat gumole w motocyklu to jest e, ważna rzecz. Chodzi o to, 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 jest tak, to są takie gumki. Ta jest w lepszym stanie, ja pokazywałem poprzednio. Ale to są takie gumki, które tam powinny być, one sparciały już od starości, starości i, i zimna. No i o, i zdecydowałem się na zakup. Jedna, jedna czternaście zetów.